Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego Tank Models. Witam serdecznie swoich subskrybentów. Witam również oczywiście swoich gorąco, bardzo gorąco nawet osoby, które mnie wspierają. Mówię tutaj o wspieraniu oczywiście finansowym. Jeżeli uważacie, że to, co robię, pomaga Wam, podoba się Wam, dowiadujecie się ciekawych rzeczy, zapraszam Was też do wsparcia, jeżeli doceniacie to, co robię. Bohaterem dzisiejszego filmu, unboxingu dokładnie, będzie jeden z nowszych modeli japońskiej firmy Tamiya. Raczej bym powiedział wersja modelu, ponieważ ten model już oczywiście się ukazał. Mówię tutaj o modelu samym Leopard 2A6 od Tamiya w skali 1:35. Ten model został wydany na fali niestety wojny, jaka nadal się toczy na terenie Ukrainy, która walczy, broni się przed żołnierzami sowieckimi, rosyjskimi, przepraszam. I tutaj <laughs> tak naprawdę powiem Wam, mam bardzo mieszane uczucia, jeżeli chodzi o malowanie tych czołgów, no bo w tym momencie by się wszystko zgadzało. Nam, Polakom, białe krzyże nie najlepiej się kojarzą, wręcz bym powiedział fatalnie. No niestety armia ukraińska używa białych krzyży, tłumacząc to, że Rosjanie nazywają Ukraińców faszystami, więc używają tego typu oznaczeń, jakie stosował Wehrmacht, dokładnie wojska pancerne III Rzeszy. I dokładnie takie oznaczenie było stosowane w 1939 roku, kiedy to Trzecia Rzesza, Niemcy, napadli na Polskę i rozpoczęła się druga wojna światowa. Ale dosyć tego mojego bajdurzenia. Tak prezentuje się z zewnątrz pudełko. Po bokach mamy malowanie typowo natowskie właśnie czołgu. Z drugiej strony mamy malowanie od góry, czyli mamy tak, z góry rzut, lewa strona, przód, tył. No i teraz mi prawej strony brakuje. Tak, powiem wam, <laughs> ale nie ma co się tutaj martwić. Mamy instrukcję w środku. Otwieram pudełko.
I co widzimy na samym początku? Gumowe gąsienice, takie typowe dla leoparda, przypominające, znaczy one nie są takie do końca same gumowe, powiem Wam. Jest to oczywiście inne tworzywo, aniżeli sama, powiedzmy, guma, ale w momencie, kiedy one są, bardzo ładnie się prezentują, te gąsienice. I zaraz sobie je dokładnie obejrzymy, ale to za moment. Gąsienicę odłożyłem sobie na bok. Tu mamy masę, naprawdę dużą część elementów plastikowych. I tak patrzę, czy są jeszcze jakieś dokumenty w sensie... Nie, posłuchajcie, jeżeli chodzi o instrukcję, to to jest całość, jaką Tamiya... Poważnie? Tu mamy tylko i wyłącznie malowanie czołgu. I mamy od przodu, od tyłu, lewa strona, prawa strona, sam kadłub bez wieży, jak i również plamy kamuflażowe na wieży. Czyli mamy tutaj sobie, możemy, bardzo fajnie to jest zrobione, powiem wam, szkoda, że nie jest to kolorowe. Mamy tutaj tak samo, no jak to przy Tamii, mamy za, no bardzo fajnie odpadło samo. I tu mamy kalkomanię. Powiem wam, dość skromne kalkomanie. No widać, że to jest tylko i wyłącznie, tak prezentują się kalkomanie. Tutaj mamy bardzo tak zrobione, podstarzałe te kalkomanie, a mianowicie są one niedokładnie namalowane, tak jakby po prostu ślady po pędzlu były. Mamy oczywiście flagi Ukrainy, o w ten sposób. Jest to model tegoroczny, tak trochę dziwnie. W każdym razie kalkomanie zostały wykonane w tym roku. I mamy onumerowane, które z której strony mamy użyć i dokładnie gdzie je nakleić. Producenta kalkomanii nie ma tutaj, jest sama nazwa Tamiyi. Powiem wam, że szukam teraz, wyjmę tak po kolei części.
A jest, dobrze, posłuchajcie, schowała się. Mamy instrukcję, aż zgorzałem. I tak prezentuje się tak. Tutaj mamy taki standardowy, Tamiya zawsze wkłada, powiedzmy taki informator, co powinien posiadać modelarz, żeby skleić model. I oczywiście do czego te narzędzia służą, czyli na przykład taka ręczna wiertarka, to jest do wiercenia otworów, cążki do obcinania elementów z ramki, nożem możemy sobie coś oskrobać, klej służy do klejenia. No, jeszcze tu są parę, no ale to sobie darujemy, posłuchajcie. I tu mamy właśnie to, co chciałem zaznaczyć, że to jest instrukcja od klasycznego Leoparda 2A6 w standardowych natowskich, dokładnie w oznaczeniach Bundeswehr. Czyli tu się Tamiya nie certoliła, po prostu włożyła kalkomanię od, znaczy instrukcję po prostu od Leoparda. Z tym, że tu mamy właśnie ten Leopard taki Bundeswehry. No i poszczególne elementy sklejania tego modelu, gdzie które elementy, w jaki sposób zgrzać i kiedy zgrzać po prostu gąsienicę, gdzie które elementy mamy wkleić. Tu jest bardzo fajnie w Tamii to, że optyka, dla optyki właśnie Tamiya daje elementy plastikowe, ale posłuchajcie, to nie są te elementy, to są jeszcze inne elementy. Zbaraniejemy. Ja już zbaraniałem. Ci, co nie znają tego modelu, no to naprawdę będą bardzo, bardzo mile zaskoczeni. Mamy kolejne etapy składania, sklejania, malowania częściowego. Mamy tutaj typowo niemieckie rozwiązanie wyrzutników, które znajduje się na przodzie wieży. No i mamy oczywiście, proszę bardzo, w każdym zestawie są, posłuchajcie, figurki, tam w większości zestawów. I tutaj mamy właśnie dwie figurki, dowódcy i zastępcy, można powiedzieć, dowódcy, i malowanie kombinezonów w kamuflaż, jaki obowiązuje w Bundeswehrze, czyli w takie ciapki, bardzo podobny do innej wcześniejszej wersji. Ale Tutaj jest bardzo podobny. Posłuchajcie, mamy też jakieś znaki, z tego co widzę, więc mamy też lampkę, którą montujemy w trakcie transportu, w czasie jazdy w terenie, powiedzmy, znaczy w cywilnym, tak? Mamy fajnie, że właśnie mamy te znaki, jest rewelacja, bardzo ładnie jest to znowu pokazane malowanie. Pokazuje się, że mamy tutaj malowanie Bundeswehry i teraz tak sobie lukniemy, spojrzę, czy ono się czymś różni. Tu mamy przykładowo malowanie właśnie Bundeswehry, a tu jest armii ukraińskiej. Nie widzę różnicy, kompletnie. Oznaczenia jedynie białe krzyże są pokazane, gdzie mamy nakleić białe krzyże. Bardzo bym tego prosił o niekomentowanie tej sprawy. Tak, i dziękuję z góry. No i malowanie tutaj jest konkretnej kompanii wojsk Bundeswehry. No i teraz sobie patrzymy dalej. Wyciągam pierwszą ramkę, ale zanim ją wyjmę, przygotuję scenerię, scenografię dokładnie. Scenografia została zmieniona. I tu mamy, posłuchajcie, ramkę D, gdzie znajdują się elementy czołgu, przede wszystkim lufa. Elementy, posłuchajcie, do montażu na wieży. A nie, przepraszam, co ja gadam za bzdury. Mamy, posłuchajcie, tak. Lufa z dwóch części, plastikowa. Jeden z czołgistów, drugi z czołgistów i to są, posłuchajcie, znaki. Tu mamy stojaki do znaków, a tutaj znajduje się coś w rodzaju anteny, ale tu właśnie montujemy na 99% lampkę do wersji jadącej. Tak prezentują się kombinezony czołgistów. Nie mają nóżek niestety. Tu są rączki. To powiem Wam, że spokojnie nasi czołgiści mają ten sam wzór hełmu i powiem Wam, że myślę, żeby się nie pogniewali, gdyby ci Niemcy byli przemalowani, wystawaliby z polskiego leoparda. Z drugiej strony tak się prezentują. Po prostu nie malujemy kamuflażu, tylko nasze kombinezony są jednolite w takim dość dziwnym kolorze zieleni. A tu, moi mili, po prostu jest szaleństwo.
Proszę bardzo. Tu mamy lampkę, którą malujemy sobie na pomarańczowo. Tu mamy elementy oświetlenia, reflektorów, oznaczeń i uwaga, to są gogle. Mamy przezroczyste gogle, po prostu szaleństwo. No co prawda fajnie, żebyśmy samej oprawki nie pomalowali, żebyśmy dokładnie to pomalowali, a masek nie ma. Bomba sprawa, powiem wam. Jednak Tamiya po prostu <clears throat> trochę myśli, jak robi model. A teraz kolejna torebka. Torebka z wieżą. Tak prezentuje się wieża. <clears throat> Nie jest w takim kolorze, jak widać dokładnie na ekranie. Jest, posłuchajcie, w takim kolorze oliwkowym, bardziej brązowym padającym. Nie taki ładna zieleń, tak jak tutaj widzę ciemna zieleń na ekranie. Jest to wina oświetlenia. I tak prezentuje się. Tu wklejamy tak samo oszklenie, tak samo peryskopy wklejamy tutaj do kopułki. I tak się prezentuje. Tak samo tutaj. Powiem Wam, że ten model naprawdę robi wrażenie. Zwróćcie uwagę, dość charakterystyczny spaw z boku. Tutaj kiedyś był jakiś, miał być otwór technologiczny, techniczny, a został zaspawany ten element. Od wewnętrznej strony. Po prostu ten model się chce mieć. Spód wieży, ale tej już dużej, tak, do wersji właśnie wersji. Oj, zwróćcie uwagę na detal. To jest dość istotna sprawa. To jest bardzo ładne. Oczywiście ona w ten sposób się zakłada, bo tu jeszcze musimy kilka elementów, o mniej więcej tak się składa. No bo tu mamy te dodatkowe osłony, a tu będą te klapy otwierane. Jeszcze raz detal na wieży. Spawy wszystkie są, powiem Wam, no i jest taka imitacja, ale bardzo delikatna imitacja farby antypoślizgowej. Jak pamiętacie, wspominałem o niej przy Leopardzie z Bordera w 7.2, jak i również przy Abramsach od Flyhawka. Właśnie macie unboxingi, tylko że wszystkie trzy modele są w skali 1,72. Kolejna ramka.
Elementy wieży, kosza, elementy, które montujemy na kadłubie, ale głównie wieży. Tu mamy jarzmo armaty. No powiem Wam, że Leoparda A5 brałbym w ciemno. Tym bardziej, że w moim sklepie możecie zakupić kalkomanię do polskich Leopardów lub Abramsów w skali 1,72 i w skali 1,35 dla Warszawskiej Brygady Pancernej imienia Tadeusza Kościuszki. Linki znajdziecie w opisie filmu. Powiem Wam, że bardzo przemyślane jest też mocowanie tych elementów do ramki. Są to bardzo cienkie elementy, które nie przy wycinianiu, no chyba że no naprawdę ktoś musi być bardzo nieuważny, nie ma powodu, żeby po prostu tutaj nie walczymy cążkami. Wezmę takie najprostsze cążki, posłuchajcie. Więc przy wycinaniu, oczywiście trzymając, zwróćcie uwagę, jest to bardzo cienki element. Mamy duży dostęp, tak bym nigdy nie ciął, przynajmniej ja zostawiam sobie kawałek takiego margines, żeby nie uszkodzić ramki przy wycinaniu, ponieważ w dużej mierze nie ma takiego dużego odstępu między tym elementem na ramce, a samą częścią. Często bywa, że praktycznie one są identyczne i można uszkodzić dany element. Na to trzeba zwracać uwagę przy wycinaniu. No bardzo ładnie jest wykonane. Kurka wodna. Może niekoniecznie bym skleił sobie ukraińską wersję, ale z Bundeswehry z miłą chęcią. Dół kadłuba, tak zwana wanna. Tak się prezentuje detal. Tutaj jedynie jest taki po wtrysku. Tak, po wtrysku. A, widzicie, to jest model. Tutaj bardzo proszę, z 2000 roku, czyli ten model Leoparda, no jest to starsza wersja Leoparda, tak naprawdę to my te właśnie Leopardy dostaliśmy w naszym wojsku, najpierw na zachodzie, w 10. Brygadzie Kawalerii były, a następnie zostały przeniesione do warszawiaków, tak? Do żółtej jedynki, jedynej takiej. Bardzo ładny detal. Fajnie by było też sobie porównać te elementy zdjęcia, znaczy ten element ze zdjęciami. Tutaj jeżeli ktoś się uprze, a jeżeli są takowe, to można oczywiście, z tym, że ja nie pamiętam, żeby na Leopardzie były tutaj takie uchwyty z drutu. Nie wiem, może teraz jakiejś amnezji doznałem.
Oj, tutaj powiem Wam, jak miło, <laughs> jak fajnie. O właśnie. Tutaj mamy oszklenie do optyki, do wszystkich wizjerów. Fajnie jest te oszklenie sobie pomalować transparentnym lakierem, po prostu przezroczystym lakierem, żeby odpowiednie takie oświetlenie dać, powiedzmy, na przykład niektóre są bardzo ciemno krwisto, takie czerwone, niektóre niebieskie, ewentualnie jest taki specjalny jakiś lakier, który tak się mieni jak olej, powiedzmy jak benzyna. Ale myślę, że fajnie pooglądać sobie zdjęcia i zrobić po prostu takie niebieskawe niektóre, granatowe wręcz bym powiedział, ciemnoniebieskie lub takie ciemnobordowe, czerwone. Mamy też tutaj siatki. Są to z tworzywa oczywiście siatki, ale uwaga, tam coś jest jeszcze. Co jest jeszcze? Nie, ja jednak to otworzę, posłuchajcie, bo trochę łyso robić unboxing i jakieś elementy pominąć. No, powiem wam, nie lubię tych pakowania. Co tu dokładnie mam? Mam wrażenie, że jeszcze jest jakby... Nie, to jest po prostu zafoliowane w torebkę, te elementy i powiem wam, uwaga, to są wycięcia w takiej grubej folii. Taka gruba, gruba klisza. Nie plastik, tylko cienka klisza. Znaczy cienki plastik, gruba klisza. W ten sposób. Mamy też kawałek sznurka, który może nam imitować linę. I powiem wam, że nie jest to głupie, ponieważ tego typu elementy lepiej na pewno się profiluje na modelu, tak? Odpowiednią tylko farbę użyć i ten sznurek będzie nasz. Tu są elementy do takie podkładki, ponieważ ja już się dowiedziałem, że po prostu modele są częściowo sklejane, częściowo skręcane tam i to są między innymi, ewentualnie są to zgodnie z instrukcją, czego nie widziałem, elementy, które do podwozia montujemy. Ale to już każdy z Was, kto będzie posiadał ten element, po prostu sprawdzi to zgodnie z instrukcją. Kolejne ramki. I to są ramki powiązane głównie z, uwaga, podwoziem. Tak, takie same ramki. I tu mamy koła jezdne, koła napinające, wyrzutniki granatów, koła podtrzymujące, oświetlenie. No mamy tutaj MG, łopatę, super, że tu są narzędzia. I wiecie co, jest niesamowicie od turbiny, to oddane. Ja myślałem, że tu jest siatka.
Zwróćcie uwagę, tak jakby to było pomalowane, a na to nałożona była siatka fototrawiona. Uchwyty do liny, super sprawa. Jeszcze może mają dziurki. Nie, posłuchajcie, mają tak zrobione te uchwyty. Wklejamy sznurek i sznurek jest tak elastyczny, że sobie. To są uchwyty, które montujemy sobie na czołgu. Co to jest? Nie wiem. Może nic, a może jakiś wzornik. Należy sprawdzić z instrukcją. Rewelacyjnie wykonany. No powiem Wam, ten element powalił mnie. Widać wnętrze. Normalnie tak jakby to było ta wentylacja, turbina za elementem fototrawionym. I największa ramka. Trzeci żołnierz. Widzicie? Mamy trzeciego czołgistę. I uwaga, tego czołgistę sobie możemy zrobić. On ma już nóżki, czyli dwóch mamy w wieży, a jednego mamy na zewnątrz. Tak się prezentuje, że dowódca najprawdopodobniej czołgu. Tu mamy ten wyrzutnik, który jest na samym przodzie wieży, <clears throat> a tak prezentuje się kadłub. No i powiem Wam, jest niesamowity. Oglądajcie, robi wrażenie. Zwróćcie uwagę, że tu są właśnie naklejone te taśmy takie antypoślizgowe. <clears throat> Oczywiście tu mamy wizjer. Bardzo dużo fajniej, że tutaj mamy, nic nie mamy nałożonego, tylko sobie naklejamy poszczególne elementy. Rewelacja. O właśnie, tak szukałem tego. Tu mamy zapasowe ogniwa, a tu mamy te takie, powiedzmy, ostrogi, tak słyszałem taką nazwę. To są takie nakładki specjalne na gąsienice, które montuje się w miejscu niektórych nakładek gumowych i one służą do jazdy w ciężkim terenie lub śniegu. One są z reguły tak pomalowane kamuflażem na przedzie czołgu. Bardzo fajnie luki są porobione. Mamy prostą osłonę właśnie tą na podwozie.
Narzędzia, bardzo precyzyjnie zrobione, bardzo ładnie są narzędzia. Tył jest tak samo bardzo ładnie, precyzyjnie wykonany. Oczywiście znajdą się takie osoby. No i mamy, uwaga, do wcześniejszej wersji lufę. Najprawdopodobniej A4 po prostu. Krótką lufę, czyli ta kwadratowa. Czyli to jest wspólny taki model dla A4, A5 i A6. Znaczy może tak, A6, czyli to jest taka wspólna ramka. I zapewne jest jeszcze A4, gdzie jest ta falowana osłona taka na podwoziu. Te <clears throat> elementy, jakby ktoś robił polską wersję, tego się nie używa, tego się tak samo nie używa. No i jest inny układ w naszym granatników, które znajdują się na przodzie, na bokach wieży. U nas nie stosuje się tej przedniej wyrzutników rakiet. Super jest to wszystko zrobione. Tu mamy kopułkę dowódcy i w pozostałe elementy. Moi mili, to wszystko. Bohaterem dzisiejszego unboxingu był oczywiście niemiecki czołg podstawowy Leopard 2A6 w wersji ukraińskiej. To znaczy mamy typowego Bundeswehry Leoparda z kalkomaniami, jakie używane są przez armię ukraińską w czasie wojny z Rosją. Dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam miłego dnia. Jeżeli Wam się podobał ten film, dajcie lajka, komentujcie. Jeżeli ktoś nie subuje, zaznacz subowanie i powiem Wam, jeżeli doceniacie moją pracę, mój czas prywatny, macie też opcję wsparcia mojego kanału. Zapraszam, a tych, którzy wesprą, oczywiście dziękuję, zapoznajcie się z warunkami. Każdy wspierający ma przydzielony oczywiście odpowiedni rabat dla wspierającego w sklepie tankmodels.pl. Bardzo dziękuję Wam, pozdrawiam, cześć.